Dziś porównanie dwóch rowerów Meridy, dwóch rowerów Merida Scultura, tylko różnica w tym, że jedna to jest Merida Scultura 6000, a druga Merida Scultura 6000 Endurance. Ja mam na imię Paweł, witamy Was sprzed salonu rowerowego Tandhem. Mamy tu dwa rowery o tej samej nazwie od jednego producenta. Jak wiecie, Merida od pewnego czasu wprowadziła już Sculturę Endurance i Sculturę Endurance Gravel. Dziś zrobimy, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, porównanie dwóch modeli, czyli będzie Scultura 6000 i Scultura 6000 Endurance. Może to być o tyle ciekawe, gdyż oba rowery są użytkowane przez nas, czyli przez pracowników salonu. Ta recenzja, to porównanie myślę, że będzie na tyle szczerze i subiektywne, ponieważ oboma rowerami jeździmy. Co prawda nie ma dzisiaj ze mną Jędrzeja, ale miałem okazję jego rowerem też pojeździć. No i jest to tak blisko, że idzie porównać te dwa rowery, które są rowerami w równej cenie, kosztują co do złotóweczki tyle samo, mają taki sam osprzęt, czyli Shimano 105 Di2 12-rzędowe, takie same koła, taką samą kierownicę, sztycę, różni je rama. I skupimy się właśnie na tych różnicach w ramie, komu jaki rower dedykowany. Mega fajna okazja, żeby zobaczyć dwa dobre rowery od Meridy, dwa rowery, na które czekaliśmy. Aczkolwiek no, jedynym minusem w tym wszystkim jest to, że z dostępnością tych rowerów było bardzo ciężko, tak jak zazwyczaj w Meridzie to bywa. Ale rowery na pewno pozytywne i przejdźmy teraz do małego porównania. Zacznijmy może od tego, że zmieniając rower, tak z przypadku właśnie trafiło mi się, że wziąłem Merida Endurance. Nie był to gdzieś zakup, który planowałem od dawien dawna, tylko po prostu szybko zmieniałem rower, ponieważ sprzedałem mój i padła decyzja, że wezmę tego Endurance'a, ponieważ był u nas na sklepie, był dostępny od razu. Nie musiałem czekać, chciałem coś na tej nowej 105. Gdzie tu i tak wyszło, że trafiliśmy właśnie w Endurance'a. Ja naprawdę teraz jeżdżę bardzo mało w porównaniu co dojeździłem do tego i to się zmieniło już 3 lata temu mówiłem, że jest mało, 2 lata temu, że jest mało, rok temu, że jest mało, a teraz no to jest bardzo mało, co też odzwierciedla gdzieś się na moją formę, co pewnie też widać po masie, która przyszła.
Ale jednak nie było to tak, że planowałem, bo pomyślicie, że planowałem od razu sobie wygodny rower, aczkolwiek ten Endurance, o czym zaraz powiem, takim rowerem jest. No i padło na Endurance'a. Jak już go kupiłem, bo kupiłem go chwilę tak, że tak powiem, to była taka decyzja chwili, fajny rower, później mówię, kurde, może jednak źle zrobiłem, bo ten rower będzie takim dziadkowozem trochę i tak dalej. No to po kilku wyjazdach okazało się, że jest to mega, mega fajny rower, wygodny, tak naprawdę sztywny, aczkolwiek no wiadomo, że nie jest tak sztywny jak ta Scultura, którą tu mamy obok, czyli zwykła Scultura rejsowa. Ale za to rower, który zdecydowanie więcej wybiera, ma inaczej geometrię główki i właśnie teraz o tych różnicach. Skupmy się na początek może na główkach obu modeli. Jak widzicie, od razu Scultura Endurance w porównaniu do zwykłej Scultury ma dużo wyższą główkę. Wpływa to na pewno na komfort jazdy. Nasza pozycja jest dużo bardziej wyprostowana, czyli mniej racingowa, jakby to niektórzy nazwali. I to są fakty. Siadają na ten rower, masz wrażenie, że siedzisz wyżej i siedzisz wyżej, bo geometria ramy jest tak stworzona, co zresztą widać gołym okiem. Spójrzcie na główkę tutaj ramy. Jeszcze jest takie specyficzne zagięcie, które przypomina mi gdzieś dawniej poprzednie Madonki w Treku. Tu ta główka jest dużo krótsza. I to już jest ta różnica zasadnicza, gołym okiem widoczna. Widelec też zupełnie inny. W Sculturze Endurance jest możliwość założenia błotników zarówno z tyłu, jak i z przodu. Stąd tutaj w przednim widelcu te takie nawierty, czego nie mamy w Sculturze rejsowej. Idziemy dalej. Górna rura zupełnie inna. Tutaj rura niemalże prosta, prawie jak w rowerze Areo, bo to jest połączenie w sumie takie troszkę. I ten rower naprawdę ma już tą geometrię sportową. Tu ten charakterystyczny garbik w Endurance, czyli dalej szukamy wygodności. No i wiadomo, że tylny węzeł, tylny trójkąt jest tak zrobiony, aby ten rower był szybki, sztywny, ten aby wybierał. Czyli tutaj w Endurance widełki idą no, <laughs> niemalże od samej góry. Fajnie skonstruowane, przynajmniej mi się podoba wyjście tych widełek, kształt tego węzła, taki dość charakterystyczny. I widełki są takim lekkim łukiem zaginane do dołu, co wpływa na to, że rower, mając dłuższe widełki, zupełnie inaczej pracuje, tak jak powiedziałem, pochłania drgania. Jeszcze dodatkowo dochodzi to mocowanie możliwości błotnika, to jest odkręcany ten, jak to nazwę, wichajster do mocowania błotnika, ten uchwyt, można go demontować, przykręcać i odkręcać, jest to aluminiowe. Tutaj widełki wychodzą dużo niżej, jest to bardziej areo, i są krótsze, co powoduje, że rower zapewne jest sztywniejszy i takie są fakty. To są te takie główne cechy, które różnią, czyli to, co widać gołym okiem, no pokrótce. Mamy zupełnie inną główkę ramy, mamy inną rurę, mamy inny tylny trójkąt wraz z węzłem, inne kąty. Górna rura, tak jak powiedziałem, jest tutaj bardziej prosta, tu wygięta. I myślę, że to są takie zasadnicze różnice. Co teraz można powiedzieć odnośnie samej jazdy? Powiem może rowerem, którym ja jeżdżę, czyli Sculturą Endurance 6000. Rower bardzo przyjemny, naprawdę zaskoczył mnie mile. Pomijam ten osprzęt dwunastorzędowy, który jest i działa fajnie, DI tu zawsze było, jest i będzie fajne. To geometria ramy, mimo tego, że rzeczywiście jest rowerem wygodnym. Powiem Wam bagatela, że jest to pierwszy rower, przy którym póki co na razie zmieniłem tylko kierownicę, bo jakoś tak wyszło, że nie miałem czasu, obowiązki mnie pochłaniają i jeżdżę dużo mniej. Nie zmieniałem nawet kół, zmieniłem jeszcze opony. Wrzuciłem sobie 28 Continentala, bo fabrycznie on wychodził na 32 dwójkach, Refusach. Przy mojej jeździe, gdzie jednak rower mi służy bardziej do tego, do jazdy szosowej, tak, do ustawek szosowych trochę, pomyślałem o innych oponach i to było na pewno trafne. Charakterystyka tego roweru naprawdę nie przeszkadza mi w tym, żeby jechać na grupową ustawkę, a do tego mam rower wygodny, komfortowy, tak jak powiedziałem, przy obecnej mojej formie treningu, czyli jest go bardzo mało, jest to rower fajny, nie odczuwam żadnego dyskomfortu i to jest takim naprawdę miłym zaskoczeniem. Nie zmieniałem nawet siedzenia, co zawsze robiłem. Miałem swoje siedzenie ulubione Prologo, które przekładałem z roweru do roweru. Tu tego nie zrobiłem i jest ok. Zmieniłem tylko, wziąłem węższą kierownicę z półki, zmieniłem na 40, ale to bardziej przyzwyczajenie, po prostu tam mi się wydawało, że jak usiadłem, to już jest z punktu za szeroko i chłopacy mi przełożyli. Z roweru jestem bardzo zadowolony i wręcz spodziewałem się czegoś innego. Spodziewałem się, że będzie ten komfort, ale będzie to typowa taczka. Wcale tak nie jest tym rowerem, naprawdę idzie jechać fajnie. Ta pozycja, mimo że jest wygodna, to nie jest ona, że jestem całkiem przeprostowany, siedzę jak na rowerze miejskim, <laughs> żartobliwie mówiąc. Jest gdzieś zachowane te proporcje, są, wszystko jest takie, że można się poczuć na tym rowerze jak na rowerze prawdziwym szosowym, jak zawodnik z peletonu, a jednocześnie mieć komfort i jest to obecnie dla mnie dużym plusem. Jest to pierwszy rower w ostatnim czasie, jaki miałem, bo kiedyś miałem już Domani, jeśli chodzi o rower endurance'owy.
To było bardzo dawno, może dlatego zapomniałem i bałem się tej przesiadki, że nie jest to wcale takie złe, tylko rower zachowuje swoje parametry, czyli ma sztywność. Wiadomo, że to nie będzie tak rower sztywny jak Scultura 6000 rejsowa. Wiadomo, że to będzie rower wygodniejszy niż Scultura rejsowa. No i wiadomo, że ten rower będzie troszkę mniej sztywny, czyli na przyspieszeniu też da się to wyczuć, ale nie ma dramatu. Jedyne, co wyczułem tutaj, co prawda w obydwu Sculturach w stosunku do roweru poprzedniego, który miałem Areo, to mam wrażenie, że oba te rowery troszkę gorzej utrzymują prędkość. Czyli na dłuższym odcinku, jeśli jedziemy z równą mocą, to mam wrażenie, że na rowerze Areo gdzieś ten rower jak się rozpędzał, to nabierał tą prędkość i łatwiej było utrzymać równą prędkość. Tu mi się wydaje, że jest to bardziej troszkę szarpane, ale generalnie oba rowery na plus. Szkoda, że z dostępnością w Meridzie było w tym roku tak słabo. Mam nadzieję, że to się zmieni, bo rower naprawdę fajny w tych pieniądzach. Rower, który dla konkurencji jest bardzo rowerem ciężkim dla przebicia, bo bądźmy szczerzy, czy to rejsowa Scultura, czy Scultura Endurance 6000 kosztuje poniżej 15 tysięcy złotych, gdzie mamy grupę Di2, mamy koła meridowskie Eksperty. Wiadomo, że tutaj frameset w obydwu rowerach jest inny, cena jest zachowana, ale mówię tu o ramie karbonowej w obydwu wypadkach z karbonu CF3, czyli naprawdę jakość w stosunku do ceny bardzo dobra. Obydwa te rowery bardzo fajne. Ja jestem szczerze pozytywnie zaskoczony tym, co można <laughs> mieć w rowerze endurance'owym, że ta geometria i to wszystko teraz mega mi podpasowało. Jędrzej, z tego co wiem, ja osobiście nie byłem na tej Sculturze w górach, ale Jędrzej był tą Sculturą w górach i mówił, że rower się naprawdę fajnie zbiera. Przy jego niskiej wadze mówi, że czuje potężną różnicę w jeździe pod górę, więc rowery, które warto rozważyć. Gdzieś już nawet na przyszły rok na pewno Merida znowu wyjdzie z taką inicjatywą, bo oni w tej półce cenowej około 15 tysięcy ten rower mają już od kilku lat i mają go na elektryce. Ja z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że ostatnio Meridy w ogóle nie rozpatrywałem, to było tak wszystko z przypadku, a jednak jakość w Meridzie zostaje cały czas zachowana, to co mówiliśmy, że już nie chcę teraz chwalić, że akurat my mamy Meridę, to samo tyczy się innego producenta tajwańskiego, czyli Gianta. Oni tą swoją jakość, ten swój poziom trzymają i zarówno i w Giancie, i w Meridzie, żeby nie być tu stronniczym, w tych pieniądzach dostaniemy naprawdę dobre rowery na elektronicznych grupach. Salon rowerowy Tandhem, razem zajedziemy dalej.